Staniszcze Wielkie urosły do rangi kajakarskiej stolicy naszego regionu. W weekend do miejscowości potrafi zjechać ponad 1,5 tysiąca ludzi. Wszystko dzięki dobrej infrastrukturze i poczynionym inwestycjom. Działa tam kilka rodzinnych firm oferujących spływy rzeką Mała Panew.
Mamy szansę pobić Zakopane w ilości turystów, bo turystyka, taka jak spływy kajakowe, może odbywać się przez cały rok również. Jednym słowem, rzeka stała się majątkiem, Mała Panew stała się majątkiem, bo woda zawsze była majątkiem. I najważniejsze by było, żeby teraz tą wodę zagospodarować. To ona by musiała służyć i rolnictwu, i turystyce.
No przede wszystkim spływy kajakowe. Mamy różne trasy od 6 do 10 i 12 km, w zależności od trudności, od wytrzymałości gości. Taką tutaj też polecamy. Jak gdyby mamy tutaj już pół Polski, od południa po zachód i do centralnej Polski już dochodzi, ale najwięcej właśnie tutaj Ślązaków przyjeżdża.
Pomysły są dobre, bo zawsze coś się dzieje, nie? Ludzie się trochę mogą rozerwać w tym, z tego dnia powszedniego.